Witam Was wszystkich w Wielką Sobotę, czyli w dzień czuwania nad grobem Jezusa. Ja jestem w miejscu, które chociaż trochę oddaje atmosferę tego wydarzenia i z tego miejsca chciałbym Wam życzyć zdrowych, spokojnych świąt Wielkiej Nocy, żebyśmy przez te święta nabrali więcej radości z życia, więcej optymizmu, żebyśmy po tych świętach czuli się lepiej, tak jak przyroda, już to mówiłem kiedyś, odradza się, odwróćmy my się też w te święta. Tyle z życzeń i teraz coś o sporcie. Udało mi się dzisiaj znowu pobiegać. I słuchajcie, jeżeli, jeżeli biegaliście od stycznia razem ze mną, razem z moim sportowaniem, pora pomyśleć nad jakimiś zawodami. Jeżeli były wasze treningi systematycznie, podejrzewam, że biegacie już około dziesięć kilometrów jednostajnie. Jest to naprawdę dużo. Także rozejrzyjcie się w swojej okolicy, czy nie ma jakichś małych kameralnych zawodów. Spróbujcie wystartować w nich. Ja prawdopodobnie też w połowie kwietnia może mi się uda. Zobaczę. Także pozdrawiam jeszcze raz. Zdrowych, wesołych świąt. Trzymajmy tak dalej jak do tej pory. Jeżeli jeszcze nie zaczęliście biegać, nic nie straconego, cały czas można zacząć.